Cześć, z tej strony Grzegorz.
Aha, bo... <laughs> Cześć, tu Adam.
Grzegorz, witamy na kanale AutoDiscover, a w dzisiejszym odcinku wydajemy Mustanga z dwa tysiące osiemnastego roku, czarny G T e, w manualu i e, pan Bartosz już dojeżdża pociągiem, także jedziemy odebrać go ze stacji P K P, a potem do naszego biura i przekazujemy jego wymarzony samochód.
W manualu. Tak, przyjechał pociągiem, a wróci koniem. <laughs> Jedziemy właśnie po klienta na, na dworzec. Tak jak wspomniałem, e, przyjedzie, przyjeżdża pociągiem, a e, wróci naprawionym koniem, osiodłanym już, zarejestrowanym, e, naprawionym, więc e, no, auto strasznie ryczy, jest mega głośny, ma zmodyfikowany tłumik i no, słychać go, jak jedziemy teraz autostradą. E, Grzegorz tam e, no, dość mocno nas e, od, odsadził do przodu i e, słychać <laughs> auto dosłownie z pół kilometra, nie? Więc e, dźwięk jest niesamowity, coś pięknego. Czarne, czarne znaczki G T, czarny koń, czarne tłumiki, czarne felgi, wszystko jest czarne w tym aucie. Ja lubię taką stylizację. E, osobiście, chociaż nie bardzo przepadam za czarnymi Mustangami, w sensie uważam, że ginie trochę linia tego auta. Taka tonacja, że wszystko czarne jest, jest w moim guście akurat. To co, zobaczymy, jak klient zareaguje na nowe auto zaraz, nie?
Zaraz wjeżdżamy na dworzec. My jesteśmy punktualni, ciekawe jak polskie Intercity pana Bartka na konika.
O, podoba się?
A co rozważaliście?
O.
Dodge'a jeszcze?
Tak, na początku troszkę patrzyliśmy.
Rozumiem, że Mustang to był pomysł męża czy pani? Może tak. Jak to się zaczęło? Męża, tak? A pani tylko zaakceptowała.
I miał być czarny.
I miał być, no i byleby nie srebrny.
Byleby nie srebrny.
Tak dokładnie to poszedł taki spontan, nie? No bo tak siedzieliśmy na tym covidzie w domu i tak siedzieliśmy.
A może by Mustanga kupić, nie?
Nie, może Dodge'a.
Oglądaliśmy, nie, no wasze, wasze filmiki nas zainspirowały trochę, nie?
Może Dodge'a.
Bo chyba obejrzeliśmy wszystkie na początku. No i tak później sobie mówię, kurde, patrzymy, patrzymy i później dzwonię do żony, mówię, wpłaciłem tam zaliczkę, będziemy.
<laughs>
Ale tak nie powiedział, wiecie co on zrobił? On płacił za...
Kupiłem!
Nie, on płacił zaliczkę, ja poszłam do sklepu, on powiedział, że nie mogę już zapłacić, bo wyczerpał limit dzienny.
A.
No, no tam dyszka poszła i już nie było tak, możliwości, nie?
Ale dobrze, że powiedział, nie?
Ale był ze mną, tak.
Nie, chyba jednak za głośno.
Pani mówi, że musi...
No, akurat jej akurat nie, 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 nie pasuje.
Czarny, czarny ma być pod kolor e, torebeczki, widzę e, kurteczki i tak za, udało się załatwić. Tak, udało się załatwić, więc jest dobrze.
Tak, tu głównie chodzi o ten, o to i o to.
Jeszcze fajne jest to, że on ma właśnie te czarne, mi się na przykład podoba, czarne koła, czarne znaczki, że nie ma, że wszystko co było srebrne po prostu zostało z niego albo zamienione na czarne, albo jakby...
No, tak go na szybko jeszcze na, na mini, ale jak jakiś detailing, to można sobie jakąś ten, czy jakąś nawet ceramikę położyć czy coś.
Tak, i tak. No z czarnym czerwonym...
Tłumione to tak już nie ma tego efektu.
Nie ma, no z, z czarnym czerwony to ładnie się komponuje, nie?
Ale z czarnym na zimę, no to...
To, to jest ciekawe, bo akurat te auta w trasie, no dziesięć jedenaście podejrzewam max, no wiadomo, że jak się goni dwieście,
No to nie są, to nie są te stare V osiem, które na gaźnikach cały czas chlapią, nie? Tylko już...
tak, a, a jeżdżąc po mieście to będzie te szesnaście, ale jak jest cykl mieszany, to jest dwanaście czternaście litrów taki samochód. To...
Jak chcesz jeździć, to normalnie trzymasz na obrotach, to tak, nie?
Tylko że problem tego auta jest taki, że ono dużo pali, bo jak się jedzie spokojnie, to się zaraz zwalnia i się przyspiesza, żeby go słychać było, nie? I, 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 i tu jest problem z tym spalaniem, że to się nie jedzie tak miarowo, nie?
Nie da się równo.
Nie da się równo, nie? Bo każdy chce, o kurde, żeby trochę pobulczał, no to zwalniam i przyspieszam, zwalniam i to, no, to, ta, to daje ten fan, nie? Albo o piesi idą, to może ich przepuszczę, nie? Akurat tak włącza się uprzejmość, nie? Żeby sobie dodać gazu, no, no tak jest, to daje właśnie to, ten fan, nie? To co, jedziemy, nie?
Jedziemy później. Kaber, bo naoglądał się filmików.
Znaczy na AutoDiscover dlatego, że oglądaliśmy wasze prawie wszystkie filmy tak naprawdę. I nas zainspirowało to, nie?
No a to jest...
Tam dlatego wybraliśmy Mustanga, chociaż zastanawialiśmy się nad Dodge'em, ale później sprawdziliśmy, jakie są wymiary Dodge'a i garaż niestety nie, po, nie podołałby temu, także jak miała dupa wystawać z tyłu przy, przy otwartych drzwiach, no to woleliśmy się przenieść na Mustanga, no i widać, że fajny samochód, także
Ale to było w sensie,
Ładniejszy.
cieszymy się z tego wyboru.
w sensie to było takie marzenie, że ma być amerykańskie auto, bo, bo ryk silnika i tak dalej, czy...
Ale to, to nie, nie, wcześniej to nie było żadne marzenie, to był taki spontan, nie? Siedzieliśmy, zaczęliśmy oglądać te, te, <laughs> wasz programik na YouTubie i tak się później zastanowiliśmy, nie? I tak sobie...
Jak? Czemu nie?
No, popatrzymy, zobaczymy jak tym się jeździ, co, co to jest w ogóle, nie? Za samochód.
To jak zakup na Allegro, nie? Papier do drukarki, tusz, <laughs> ręczniki papierowe, Mustang.
No, no tak, tak było, można powiedzieć.
<laughs> Wyciąg z karty. Mustang? Te auta się kończą powoli, nie? Więc, więc to jest tak ostatni dzwonek na jakieś takie, no...
Tak, tak, to jest ostatni. Proszę bardzo.
Kiedyś się dzieciom będzie opowiadało, no my jeździliśmy jakimś tam V osiem, a...
O. Nie umiem takich tych serduszek robić, dobrze.
Nie trzeba.
A teraz już same hybrydy, pluginy, elektryki i, i zielona energia.
No.
Teraz wszyscy mówią elektryki, nie? No i y, mówi taki, taki zarzut w stronę Ferrari skierowany, nie? Że no przecież no Ferrari to są auta, które mają mieć super osiągi, no ale czemu wy nie robicie elektrycznych? Czy nie idziecie w elektryki, skoro elektryki, elektryczne auta potrafią być nawet i szybsze do ze-, od zera do stu, nie? A gość powiedział, no okej, to się wszystko zgadza, ale nie dają takich emocji, nie?
Jak nasze auta. A tu mówi, tu nie chodzi tylko o osiągi, nie? Tu chodzi też właśnie o tą radość dla kierowcy.
Fajnie. Na pewno no super sprawa była, bo praktycznie kontakt był cały czas i od samego początku do samego końca.
Ko komunik.
Praktycznie kilka tylko telefonów i większość się, większość załatwiliśmy no es em esowo, że tak powiem. I, i mi to pasu-, i mi to pasowało tak, tak naprawdę. Tak, zadowoleni jesteśmy.
Bardzo.
Tak, wszystkie płyny sprawdzone, olej wymieniony.
Bardzo.
Można, można wracać.
Czyli można wyruszać.
Tak, wyruszamy już za chwilę, bo zimno jest, także mamy się zaraz nagrzeje samochód.
Ale ogrzewanie działa, <laughs> także dziękujemy.
To co, dziękuję bardzo.
No to też można było jest troszkę taniej.
Dobra, rejestrację jeszcze poprosimy tylko.
Nie no, na to to ten, no mówię. <laughs> Po te radary nie straszne, nie?
Ale co? A to jest magnes czy co to jest?
Nie, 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 to jest ten, ta podkładka fordowska oryginalna kupiona i do tego jest na, na blachę wcięta.
Nie.
Dobra, zmienimy.
Pani będzie jeździć?
Ja nie mam prawa jazdy.
No, to trzeba zrobić.
<laughs> Lepiej nie.
I się uczyć na, na Mustangu.
Na, na Mustangu się uczy, tak, na pewno.
Tak.
<laughs>
Za nami kolejna pracowita sobota, jeszcze kilkadziesiąt pozostałych w naprawie. Także jeżeli Wam się podobał odcinek, chcecie więcej odcinków, tym razem z odbiorów aut, napiszcie to w komentarzu. Oczywiście, jeżeli nas nie subskrybujcie, to zasubskrybujcie z dzwoneczkiem. Zapraszamy też na Facebooka i na Instagramy.
Tak, na Instagramie i kolejny film y, będzie z odbiorów, jeżeli Wam się spodoba. Tymczasem udostępnij ten film znajomym, a my z Wami się żegnamy. Jedziemy kręcić kolejne odcinki dla Was. Do zobaczenia, cześć.
Cześć.